Witam. Dzień dobry.
Tak łatwiej będzie.
No wydaje mi się, kurwa...
Bo ciężko będzie go z...
Za, zagram full A P, ja jestem w stanie tego serio zabić, zobaczymy.
Dobra.
Wezmę
Dobra.
Chyba Marlon gramy po prostu Q Q twoje na levelu pierwszym i rzucamy, co nie?
prosto.
Pokujemy ich i gramy pod dwójkę i na dwójce, jak już to chcemy wskoczyć.
No, no, no.
Tak chcemy raczej zagrać. Gram Ghosta, żeby mieć space'a.
Ty masz Ghosta, więc te, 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 te fale, fale niektóre możesz przejmować, więc to też będzie okej.
Że im łatwiej wave'a bicie.
No.
No wiem, wiem, ale i tak powinniśmy trade trade'nąć lekko swoim Q. No to jest też first time Renata, więc no.
Tak, ale trudnej gierki nie ma.
Ja też na pierwszym level będę miał prio stopa, będę się z nim bił prawdopodobnie, żeby z jaszczurki spaść i wskoczyć. Tak się zawsze robi, więc yy, nie wiem, możemy też coś, czy wejść do lasu? Czy wardzika postawić głębokiego?
Um,
Mogę wtedy.
nie wiem, czy to jest useful, jak ja go zinwajduję. Może mu blue zabiorę, bo będzie, będę zespotowany. Ja i mid lane i bot lane będą grali nam pod wieżą. A lepiej jak się nie będę pokazywał nigdzie.
Mhm. Dobra.
Gramy, gramy. Jest każdy?
Chyba ta.
Ta.
Ewentualnie możesz level jeden podejść i zwardować ich blue, ale myślę, że chyba zacznie na redzie.
Hmm, możemy podejść.
Mogę zacząć z W w razie co.
No, może obitka na Azirze, jakby podszedł?
Myślisz, że wardować? Tutaj?
Nie, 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 jeszcze nie, jeszcze nie.
Dobra, okej.
Jakbyś szukał Z, jak zaraz tu podejdzie.
No, no.
Chyba widzą teraz.
Może też ich bot podejść, więc możemy tu czekać.
Ward.
No jakby zwardowali.
Tu jest więc.
Możemy Q.
Mogę być tutaj.
It's fine.
No, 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 szukajcie Rakanem, szukajcie, szukajcie, Sylasa macie blisko.
Dobra.
Ona splashuje raczej.
Co użyli?
Flash.
Renata flash.
Go splash.
Slaszukę.
L dwa możemy szukać.
Jarvan na blue zaczął, Krzysiu? Sprawdzałeś?
Yy, prawdopodobnie nie, na pewno Renekton mu nie pulował. To wyglądało.
Okej.
Okej, czyli level dwa crasha potrzebujemy, żeby nas nie zgankował. Tak to wygląda.
Wątpię, że mogą, ale...
No nie mogło.
Szukam.
Nie mam Q.
Azir warduje bot side.
Gramy na even wave'a teraz. trzy na trzy powinniśmy zastępować. Chcemy tego kraba.
Jak zbejtujecie, to tak.
Na pewno wygrywamy. Renata jest flasha.
Biję wave'a. Że nie mieli za szybko trójki. Możliwe, że topa będą próbować.
Mid flash. Nice.
Nice.
Ale fala? Fala są.
O, ma T P.
Okej, już jest, jest, jest git.
Jarvan chyba na top krabie. Z tego co widzę, ale nie mamy żadnego info.
A teraz ja to zwarduję.
Mogę szukać W na Renaty.
Jarvan może recallować i wychodzić w botce, więc oni zaraz mogą was przebejtować, no bo powinniście sobie zwardować tribush za chwilę.
No na bocie mamy spoko wave'a, możemy fake pressure'ować na razie. I nie damy, jak, jak nie damy im skraszować, to jest ok.
No, zajebistego macie, no.
No, no, no. Oni zwardowali trybusz właśnie.
Możesz Rakanem baitować, że ja tam jestem, ale zaraz Jarvan przyjdzie skawerować, więc fajnie możecie zagrać.
Nie wiem.
Bez flasha Renekton.
Okej.
Ignite Renata.
Dalej nie wiem, gdzie jest Jarvan. On nie coveruje go na bocie. A widzą mnie. Ładnie.
Nice.
Jarvan jest tutaj.
Z flasha.
Po bazie już.
Właśnie, nie?
Wygramy. Jak wjadą do przodu.
O, nice, przebejtujcie, przebejtujcie. Oni mają za dużo damage'a. Idę, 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 idę.
Chcemy to dopchać tylko.
Ta, nie powinienem kurwa nawet tego łapać tego Q.
O, o!
O, z flasha.
Mamy?
Re- Renata...
Flashuję w niego. Renata ma manę?
Renata też nie ma flasha.
Ma manę? Ma manę czy nie na te spele?
Ma, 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 ma.
Nie dostaniesz resetu. Okej, nice. Kurwa mać, nie powinienem nawet Q łapać Renaty, bo było przeskokę.
Kurde, zdecydowali to W. Może mogę od razu flashować w niego.
Ja mogę zremować na mida teraz. Yy, chcesz, Remo?
Nie ma, nie ma flasha.
Też mogę podejść pod mida, jak on hituje.
Dobra, dobra, ja mam flasha Amerkę.
Ja mam flasha.
Lecę.
No pewnie, pewnie. No flasha, jak masz opcję, to sobie schodź, jak chcesz.
Tylko jeszcze, wiesz co tu był wart? Pch, yy, a dobra, idę i tak. Tu zdeep warduję.
Kryszuję bota insta.
Bot crab się respi niedługo.
Chyba reset od, od zero. Ja mam bez flasha, nie? Ja mogę go zamykać.
Ja wyjdę w bot side i spróbujmy na tym wave'ie się bić.
Zeri flash do przodu użyła.
No, będę miał szósty.
Renata już ma Jarvan Zeri bez flasha.
Będę miał szósty po krabie. Mimo może coś się uda na bocie.
Jarvan top.
Jarvan tutaj. Sprawdzę smoka, Zeri.
Nie ma Q teraz. Mogę szukać W pod trade'a.
Dobra, jak oni nie chcą, nie chcą tradować, to zinwajdujemy enemy reda i tam gdzieś zawalczymy. Jarvan bez flasha i Jadek bez flasha, więc fokus dżunglera. O, nie mam
Potrzebuję bota.
Oni...
szóstego.
Puszuję, puszuję bota.
Muszę szósty jakoś dobić. Co się na bocie dzieje? Czy nie inwajdujemy? Chyba nie inwajdujemy.
Ja mogę zawsze zejść.
No my spuszowaliśmy.
Ta, ale Azir będzie miał duży push. Zrobimy.
Okej, Jarvan szósty na bota pewnie będzie grał teraz.
Może szukać może na midzie jakiegoś ganka Rakanem, ale nie wiem, jak ten już wave zapiemy, może pod towerem będzie chciał nas obijać Azirem.
Jest, jest flash następny już,
Zeri.
Renekton schodzi do twojego lasu jak coś.
nie? Bez, bez,
Okej, Jarvan bot, Jarvan
Próbuję wave'a zrobię.
bez Jarvana, Jarvan bot.
bot, Jarvan bot, Jarvan bot,
Ja, ja...
Szósty za trzy miliony.
tribu.
Okej, tu jest Renekton.
Falę wziąć.
A chcesz spróbować Renektona zabić? On możliwe, że jeszcze flesza nie ma.
Oni Drake'a chyba zaczęli.
To idę tam. Może jeszcze sprawdzić Rakanem.
Mogę zejść, mogę zejść.
Dawaj, dawaj, Rakanem to dobra walka, zajebista dla nas, nie mogę oddać go za darmo. Po, po, potem walczmy.
Jestem.
Pod, pod, podchodź, podchodź, bejtujcie, bejtujcie. Nice.
Ładnie, Zeri bez flasha.
Pierwszy reset. No, dobijemy go. Zeri flashnęła? Dawaj Rakanem,
Nie ma flasha, nie ma
Dobra,
masz coś?
flasha. Nie?
czuję bota.
Kurwa! Wskakiwałem na jaszczurkę.
Cofamy po tym wave'ie.
Ty chcesz tu zostać, czy nie?
No oni robią rifta, więc ja bym nie cofał już nigdy. Tylko że ona ma wardy.
Dobra, to ja bejtuję, że... Dobra, bejtuję to.
No kliknij reset, kliknij. O, no nieważne. Rift jest high ich. A co używali tu? Renata flashnęła.
Nie wiem co więcej.
Renata Flash? Nie wiem, co Zeri użyła.
To był... Mm, nie możemy tempo tracić. Ja muszę zostać tego wave'a. Chyba musi, jak spuszujemy next wave'a, to mamy darmowy recall. Oni będą chcieli nas scholdować na bocie. Imo wezmę tego wave'a i cofam.
To mam po item.
Bo chcę dobić.
Szkoda kurwa czasu na mnie.
Też silny jestem.
Ja kastuję recall.
Jarvan top, Jarvan top.
Dobra.
Nie bój się, nie bój się. Nie, nie pokażę od razu, że go widzimy. Na bocie oni nie mają dużo golda chyba.
Ja mam szóst- mam szóstkę za creepa. Nie, nie, nie mają.
Nie wiem, czy zdążysz tu dobiec. Może na drugi plate zgridują, ale chyba nie. Ale poczekam. One gridują w sumie. Dasz Rakanem we mnie E.
No tu jestem pokonany, będę miał szóstkę. Ja
Mogę wchodzić.
No, no, no.
mam szóstkę od razu, no.
No, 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 go. Obu, obu, obu próbujemy.
Idę.
Idę, idę cały czas. Idę w Zeri.
Dawaj A D K. O, W zużył, W zużył, powoli.
W za jeden.
Plate musimy brać.
No, jeszcze.
Wave, plate, co?
Ghost i ulti, Ghost i ulti.
Ja mam zombie ward.
E, zero.
Jarvan na mnie, Jarvan na mnie.
O, you are strong.
Jestem.
Może wygramy.
Bez flesza.
Nice. Bez flasha i bez ulti.
Zero ma Jarvan. Wave cofka.
Ich botne jest coś blisko już.
Mi to przejmiesz jakoś?
Mogę ci pomóc, mogę ci pomóc.
No i ja kastuję recall.
No, no, wykastujcie recall na bocie.
Dobra.
I mo bot, i Renata wyjdzie na bota, chyba nie będzie tu biegła.
Czy zostanę jeszcze? O, okej.
A, z farmsa.
Ja to robię wizję bot side, chcę ją wziąć zaraz.
Jarvan nie ma nic.
Jestem też pod midem, jak będzie hitował, ale...
No.
Nie ma flasha Jarek, tak?
E, nie ma, nie ma.
Może Karoni.
Zeri będzie pierwsza na midzie. Ja muszę odebrać wave'a.
Jest gone raczej.
Bez Q.
Mogę szukać tutaj, jak będą przychodzić.
Idę naokoło troszkę, żeby nie widzieli.
Mam merkę.
Mam dwa za osiem.
Wracam do wali na topa, uważaj krzyku na chwilę.
Dobra.
Nie ma kury na to.
Nie bójcie się tu.
A z...
Przecież on, on tu, no.
No da, tak, gram do przodu, bez warda. Szukamy na Renatę.
Jarvan zaraz będzie miał ulti. Ja tu jakąś walkę będę próbował podejmować z Sylasem.
No ja bardziej do biegu gram, no.
No to to.
No i graj tak po, pomiędzy. Bo jak oni zintują na bocie, to...
Biega.
O, wie,
Ja do was schodzę na Drake'a.
Idę, biegnę, biegnę.
Look, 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 gram.
Schodzę też.
Oj.
Weźmy Reda i wave'a z bota z powrotem i Drake'a też.
Pa, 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 chodź do nas, chodź do nas, chodź do nas. Chodź, chodźcie wszyscy.
Biegnę.
Jestem, jestem.
Renekton flash T P.
Renekton?
Jarvan, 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 Jarvan.
Beserki Azir.
Bez flasha Renekton.
A z...
Renektona, Renektona, Renektona muszę bić.
Zeri low, Zeri low, Zeri low.
Ty. Przejechała przez całą ścianę.
Drake'a weź po wave'ie, chyba.
Ja tak już biegałem w kółko, starałem się tylko przeżyć, już nie wiedziałem, co się dzieje.
Bez summonerów Renekton.
Dobra, chuj z tym Drake. Czy chcemy tego Drake'a?
Ja tego Drake'a robię solo, wy spuszujcie. Lol, jakoś wygraliśmy? Myślałem, że open będzie. Zeri użyła E i ulti chyba.
Kurwa, za dużo negatywnej energii.
Nice.
Jest kurwa play.
Azir flashnął, czy wybiegł po prostu?
Eee, kurwa mógł wybiec, ale tam był straszny młyn, chuj go wie.
No nie wiem, kto flashnął, szczerze.
Y, ja też
Ja nic nie widziałem.
Ren Renekton flash na
w sumie nie wiem.
No ja i Viego jesteśmy strasznie strong. W sumie karty jest w okej state, więc no first target będziemy bili. Raczej Renekton Jarvan po prostu. I musimy uniknąć R K Renaty. I powinno być git. Ta serii nie będzie miała za dużo obrażeń, nawet w, te, w naszego Kleda.
Jarvan bot.
Jarvan bot chyba.
Tak, tak, tak.
Przerwij reset, nice. Rakanem nie daj zresetować już nigdy A D ku. Biegnij za tower. Biegnij szybko, szybko. Nawet dwóch przez tower dawaj.
Idę tutaj.
Nice, nie zrecallował. Mamy tower.
Lecą po mnie.
No, my weźmiemy mid push tu. Zeric dalej na bocie? Mo, mo...
Uważaj, uważaj, uważaj.
Biegam.
No, no, daj mi je.
On Rakanem. Ja biegnę. Ej, ej, nie daj, nie daj, nie daj, nie daj, nie daj, nie daj, nie daj. Ja już tu jestem. Zeri nie ma itemów, za S
Bezerki jest.
Ja, ja, ja uciekam, Remo, ja uciekam, Remo.
O P.
Bronisz? Wiesz co?
Ta, ta, ta. Wezmę, wezmę tą turę.
Dobra.
Okay, close. Chyba cofniemy, co?
Uważacie?
Cofniemy chyba, bo nie mamy ulti teraz.
Azir, Azir ma T P K chyba, nie?
Azir, War, e, czy Jarvan ma ulti?
No ja mogę zostać i możemy dalej w bocie grać, jak tego Heralda odpuści.
Może solo stać, no Rakan szybko wraca. Może recallować kiedy chce.
A, ja mam teleport. A mogę nawet ten wziąć.
Dobra.
To ja pójdę w topa teraz.
Idę mi da, wrac, ta, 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 wracam, wracam, wracam.
Mhm.
To, to jest Herald brany, nie?
Kto go robi? Renekton solo?
E, no nie wiem,
Forsuję bota.
Ja,
Renekton
Biorę bot tower.
ja y, zwarduję tam.
poszedł do dołu i Azir tam jeszcze.
Robią go, no.
Coś, coś robi.
Renekton.
Mogę tam...
Yy, trzech tu jest, no. To oddajmy.
Mogę iść dalej po wave'a i wtedy cofnąć i wyjść w topa. Ja też
A, Zeri do mida idzie.
No, zrób tak. Uwaga na midzie na engage teraz. My ten wave nie skontestujemy.
Dobra.
wybiegam w topa, nie chcę już grać w bocie.
Jestem tu, Krzysiu.
Możesz do mida wybiec jak chcesz, ale raczej to...
Możesz tradeować z nim. On jest trochę useless.
Łatwiej top tower będzie.
Ej, chodź Rakanem za mną tu.
Dobra.
Możesz.
Idę, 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 idę.
Jadę z wami, chcę się
Wejdziesz mid wave'a.
Zerką?
napierdalać.
Nie, chyba.
O, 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 Zeri tu nie ma, Zeri tu nie ma.
Lecimy portal, portal, portal.
Idę, idę.
Jakąkolwiek walkę. Force, force, force.
Jestem,
Dawaj
Ja portalem, ja portalem.
jestem.
Kledem nawet ulti, jak on podejdzie do nas blisko. On gdzieś tu chyba przychodzi. Lol, działa. No, Xayah będzie
On idzie
Dobra, ja...
pushowała topa.
Ja, ja mida, mida łapię, nie, nie po prostu wyj, wyjdźcie stąd, wyjdźcie stąd, wyjdźcie stąd.
ten, wave'a. Ciąg.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Musimy?
Mogę
Ja mogę grać z Renektonem.
Zeri jest bot.
zerkować, ale nie wiem, nie wiem, nie chyba.
Nasza, nie, nasza Xayah bije ciągle Renektona, tylko
Dobra. Ja, ja bym chciał,
Ja na dół muszę
ktoś musi bot.
żeby...
iść, co?
Ren, Remek albo Kled, no.
Ja bym właśnie chciałbym...
Kled może.
Nie. Chciałbym, żeby Kled poszedł, poszedł bota, no.
Mogę tam też tepnąć, ale nie wiem, czy warto.
Ej,
Nie, chyba.
T P?
nie, nie zajebie się na tepek za plecy?
Na ple... Nie.
No, może nie.
Dobra, ucieka, ucieka.
Oni mogą od linii próbować wjechać w naszą Xayę, ale nie wiem, czy mogą zabić.
Renata jest tutaj.
Fajnie.
Prajo mają. Nie wiem, czy mogę to. Nie mogę z tego skitować na sto procent.
Dobra. Azir ma T P K, nie? Cały czas. On nie ma Jarvana.
Ma mama, cały czas, ale w ogóle poszedł.
Może ziomek myśli, że zrekolowałeś.
On poszedł w topa,
Widzicie,
No,
tym Azirem.
zobaczył mnie, zmordował.
Renekton. Chyba go, go recall chyba.
To, cofnęli, cofnęli, cofnęli.
Chociaż Azir jest na bocie, Jarvan jest chuj
Można forsować.
Jak zostanie, idę, no on nie ma flesza.
daleko, sforsujmy ten tower.
Chcę go zajmować.
Kleda nie ma z wami.
E, uważaj na midzie, żeby cię nie dojechali.
My weźmiemy tower po prostu.
Nie, nie chcemy. Chcemy jak najszybciej uciec stąd, zanim ich botlane dobiegnie, bo oni będą tepowali z Azirem. Do tyłu, do tyłu.
Ja T P K też mam, jak co?
Ale Sylas nie dołączy do nas.
Mhm.
Nice, ładnie.
I co, teraz do topa idę chyba, na dół.
Mam drugi item, idę w mida.
No, idź na topa, idź na topa.
Dobra.
I Remek idź na bota. Oni użyją tam rifta, ale to chuj.
Możemy to zdefować jakoś?
No jak riftną, to nie. Złapmy wave'y i na razie wizję płytką możemy zrobić. Ja bym chciał Grompa obronić. Sprawdźmy tego Grompa.
No ja jestem tutaj od razu do gotowy.
Nie pojawi, nie pokazuj się. Jak on zawalczy, może coś? Jakieś A O E, musimy W A D carry i supporta A O E, bo w jeden target nie wygramy.
Jestem.
Ty, co on robi? Co on robi? Co on robi? Halo, halo.
Popatrz? Tepuję.
Zeri?
Mamy reset Jarvana.
Tepuję i erkuję.
Dobra.
Lecę!
Bez flesza Azir, Renata
O kurwa.
Look, look, look.
flash.
Nice.
Ładnie.
Tak.
Herald. Uderzył. No dobra.
Dobiegniemy chyba tak.
Renata bez flasha.
I jeszcze coś, czy już nic?
O tu, tu, pa, pa, pa!
O! Biegnę, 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 nie widzicie. O.
O!
Biorę wave'a, mo...
O!
Dobra, enough,
Może, może mi,
Trzy.
enough. Ready, ready.
może mi.
Drake'a, Drake'a weźmiemy.
Szybki reset i pod smoka. Chociaż nie wiem, czy zdążymy go zraszować.
On spawn, on spawn, on spawn.
On spawn? No możemy.
Zraszujemy, zraszujemy.
Nie, nie, sto pro, sto pro bierzemy.
Dobra.
My bad.
Okej, okej. Renekton T P, Renekton...
Ja mogę w nią wejść, pa.
Azir T P teraz. Nie mają T P-ków.
O kurwa, zbugował mi się skok.
Sorry, spokój, nie luzu.
Ja pierdolę, sorry.
Fine.
Weźmie się smoka? Dobra, macie, okej.
Tak, tak, do tyłu.
Ja wybiegam w topa.
Bierzemy jak tower, no weźmie.
Chcę wchodzić.
No to niestety.
Mamy portale.
O, młody.
Go portale.
Chodź, chodź na golemy. I mo, no, portalem na golemy. Może tam wjedzie, albo na naszego reda. Azir jest w miarę daleko, tylko szybko tutaj musimy wjechać, jak chcemy.
Renata, Azir, no flash.
Azir w bazie, nie mają T P-ków teraz. Jak flesze?
Idę topem.
Renata,
No idź, idź.
Dobra.
Azir.
Grajmy topem po prostu, czy tak
Broken.
A Ziri ma, tak?
teraz.
Nie ma.
Wy za Rakan możecie wszystkich zajebać we dwóch.
A, chodź ze mną, chodź ze mną, Melo.
Grajcie sobie we dwójkę. Tak Rakan robi wizję zajebiście. Ja spróbuję z tym Kledem, z Kledem może z jakiegoś killa
Ja fake recalluję.
Renektona?
zaraz na bocie zrobić.
Może on tutaj stoi.
No.
Face checkuje.
No, no, no.
Będziemy szukali K-playa na topie, jak on sfacecheckuje.
Będziemy, będziemy.
Ja się pokażę na midzie, to on może sfacecheckuje, serio.
Idzie, idzie, idzie.
Pokazuje się.
Hex flashuje.
Biegniemy już do was. On ma flesza? Ma flesza
Bruta ma.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
czy nie? Bo my z tej strony biegniemy. Okej, okej, okej. On nie ucieknie chyba.
Nie ma Erki i E.
Biegnę.
Naszor? Naszor?
Szukamy coś więcej, jak coś podejdzie.
Nashor?
No, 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 nasz, nasz, mam Azira jeszcze przez chwilę. Go, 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 go.
Dobra, ja, ja nie mam wizji.
Krzychu, chodź, chodź do nas, Krzychu.
Mamy szybkiego bardzo.
Dobra, mogę pilnować Renektona? Dobra, biegnę, biegnę, biegnę.
Cho-, chodź, chodź, będziesz miał ulti. Renekton nie dołączy do nas tu.
Le... Okej, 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 lecę, lecę, lecę.
Chodź szybko.
Lecę, lecę.
I od razu ultuj w nich, jak masz ręcz.
Ja biorę R K Renaty wezmę.
A my, my hitujmy Nashora. Po, podejdź Rakanem, żeby Jarvana spotować.
No postaram się, Jarvan tędy
One shot, one shot, one shot.
Ej, dobra, na, na dwa
idzie.
Erkuję.
K, na dwa K, na dwa K, na dwa K, na dwa K.
Dobra, go, go.
To było dwa przecinek cztery, ale chuj.
I dobra, zajebiście. Go next play.
No, zajebiście. Dobra, go bot side.
<laughs> No kurwa, no. Jest okej.
Nie no, jest git, wzięliśmy. Nic nie mówię przecież. O, go bot side. Zeri pushuje topa bez itemów, jeszcze jak się będzie recallował. Um, zdążymy na ten wave? Żeby go Azir nie sklirował?
No, portal, portal, portal.
Dawaj. Rakanem daj portal za plecy i ten Azir będzie chciał sklirować ten wave.
Ta, ta, ta.
Może skrzynię?
Chodź do dżungli, może spotkamy kogoś.
Ja skrzynię da wezmę po prostu.
No idę. No możecie, możecie.
Dziękuję.
Tylko oni mają hard engage, będą próbowali gdzieś zengage'ować.
A, ta, tro, trosze, troszeczkę safe.
Na Zaja nie wjadą.
Może Renata tu coś...
Ty, on ma tego. Okej, on wycofał wcześniej. Jestem ready na engage, co nie? W niego nawet. Zbijemy Crowna? Jestem na tym? Okej, to nie jest nasz play.
My tak gramy na range'u. Możecie puszczać wave'y.
Ja bym chciał mu tego crowna zbić.
Mam jedną katapultę.
Jestem na bocie, oni mogą... Engage na midzie szukają, engage na midzie szukają teraz.
Dobra, dobra.
Care, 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 engage.
Think we fine, mamy flesze.
Dobra.
Możemy w ogóle sprogresować na nich? Wy możecie hitować towery na Azira? Chyba ciężko.
No jak podejdziemy ze mną, to da.
Idź na topa, Krzysiu.
Okej.
Dobra.
Idź na topa, Krzysiu.
A czy mogę tu uderzyć chyba, albo...
Okej, look, look, look. Look, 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 zabijamy, zabijamy.
Nie ma Erki Azir?
Idę w bota, idę w bota, skitujmy.
Weźmy, weźmy bota, weźmy bota tego.
E, we, spróbujmy, no ale...
Ja tu jestem, kurwa, zagubiony.
Krzychu coś robi?
Ja pierdolę.
Masz flesza? Nie.
Nie mam.
Xayah bez flasha.
Ciężko.
Dobra, my bad, zgridowałem.
Ej. Dobra, to, to nie, nie, nie weźmiemy w takim razie, chuj, jebać.
Serii bez flasha jest na next fight.
Okej. Okay. Jarmo też, nie? Nie, czy Jarmo wyskoczył?
Wyskoczył chyba.
Mm.
Wyskoczył, nie? Tylko, dobra. Mm, Krzychu wyjdzie, że topa, nie? Sobie.
Tata.
Bo ja powinienem grać, kurwa, czy my chcemy tego Drake'a? Chcemy.
Idź, może wypuszczać topa raz, chyba zdążysz, czy nie? Nie zdążysz. Już chuj w tego smoka.
Znaczy mamy Krzychu T P, to on i tak
Aha, bo mida zostawiłem do.
Albo dobra, niech, no dobra, niech Krzychu idzie tam. My zagramy pod reda enemy. Renata mid, Azir mid, Azir mid.
Zeri bez flasha. Ja chcę first target bić. Chcę Renektona i Jarvana zone-shotować.
Mhm.
Ej, zrekolujesz Sylasem może i tego Renektona jakoś
Okej, okej.
Ej, Zeri bez tego, bez...
jebniecie? Czy chcecie tu kampić? Możemy kampić też, to dwa
Ej,
Ja tego
playe są.
Okej.
Renektona...
ej,
Dobra, kampmy, kampmy, dużo szansa, że chyba wejdą. Nice. W Renatę i do tyłu, w Renatę i do tyłu, ładnie.
ja będę bił, ja będę bił. Nie chcę erkować.
Luz.
Dobra, może weźmiecie tower teraz.
Mamy dwa, dwa ręże mamy, weźmy to. Dobra.
Weźmiemy, weźmiemy.
Tylko dwa creepki są, ale już biegniemy.
Powoli.
Muty pressurujmy Azira lekko. Nice, ładnie. O, makro.
Drake, Red, Drake.
Tak, zone-shotujesz Drake'a, co? Zajął.
Wziąłem mu Crowna.
Nie, nie ma, nie ma korony.
O, o, o. Is good or not?
Go, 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 nie, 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 nie. Weźmy Drake.
Dobra, to. I guess.
Nikogo Krzychu ciebie nie ma. Jak na razie. Teraz
Okej, okej.
Zaraz będą, zaraz będą,
dopiero za dziesięć.
Wy, wypchnąłem.
gate'y są. Odchodź już.
Flash Azir. Pierdalam.
Nice.
Nice, ładnie.
On idzie po tego top wave'a.
Jar J goni.
To kontestujmy go.
Ja chyba idę topa i
Ja tak...
Nie ma Zeri flasha, nie ma Zeri
jak coś to go erkuj, no.
Zerkuję, zerkujmy
flasha.
Tylko Azir, Azir ma T P K, okej?
Renektona może. A dobra.
Azir ma T P K, Sylas nie ma.
Albo idę za nich? Oni też są tu sami, patrzcie.
No, no, oglądam, oglądam.
Renekton, Renekton was zamyka, ale mogę tepnąć.
Azir bez serki jest.
Chyba ciężko będzie dogonić.
Dobra, biorę bota po prostu.
Nie podpalajmy się tak szybko.
Nasze za półtorej. E, ma ten T P Azirem. Na bocie chyba będą szukali.
Azir, Azir portalami.
Po, podejdźmy z Adekiem tutaj. I ty wyjdź z Sylasem do nas. Albo nawet na mida może wyjdziesz.
Wychodzę.
Możemy to shitować?
No to wyjdę do Mila, wyjdę do Mila z portala.
Zeri jest daleko.
Ej!
Shitujemy to, shitujemy ten tower. Na hita, na hita, na hita.
Dobra.
Tower, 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 tower.
Tepek, tepek.
Ale do tyłu chyba, do tyłu.
Dobra, dobra, tower. Albo nie.
Nie, nie zdążymy.
Do tyłu.
Azir tepuje.
Powoli będziemy mógł mieć lajerkę. czterdzieści sekund minęło.
Naokoło chyba musimy wziąć Puffy.
No, może.
Ja cofnę może i... Co myślisz, żebym tepnął do bota?
Stój Zajo na topie, stój Zajo na topie.
Ja wezmę wave'a tam.
Nie, nie tepuj do bota. Chodź do nas, chodź do nas, wyjdź z bazy do nas.
Nie. Mam, mam, bo mam, bo mam item od razu, no, no.
Widzę, że Arquel cofa, widzę, że
No, no, zrecalluj, chodź do nas. Patrz, pa, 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 pa. We fighting, we fighting. On ma ulti?
Ma.
Nie ma.
Nie ma chyba jeszcze.
Masz reset.
Tepuję!
Ej, bijemy się, oni intują, co on robi? You drunk, bro?
Zero nie żyje, zero nie żyje.
Nice.
Gram Azirem, gram Azirem.
A, tutaj jestem, dobra, dobra, dobra.
Trzymy.
No, może dorwałem troszkę. Dobra, G G. Wow, we won. Nice, I guess. We won.
No ta, ta, ta. Renekton w wave'a wiedzie. Więc one shot Renektona. Daj mu był przed.
Za dwie sekundy W. Mam W. Tower, tower.
Tower, towery. Wygraliśmy. Jak tower będzie bić.
pięć sekund.
Dobra, e, szybki, szybkie Z W, co nie? Weźcie sobie trzy minuty cztery i gramy.
G G.
O kurwa, widzowie, ja pierdolę. Te solo place'y to takie X D, że chuj. Nie mogę tak chyba sobie klikać solo place'a, co? Nie, nie, kurwa. Poddymione było mocno.